Przyjdź do nas, Panie, i dłużej nie zwlekaj, okaż nam swe miłosierdzie. Przyjdź do nas, Panie, i dłużej nie zwlekaj, okaż nam swe miłosierdzie. Dzięki litości naszego Boga nawiedzi nas wysoka wschodzące słońce. Dzięki litości naszego Boga nawiedzi nas wysoka wschodzące słońce.
Akt wiary. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił, Boże, Twe słowo mylić nie może. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Panie Jezu Chryste, Synu Boga, Zbawicielu, zmiłuj się nade mną grzesznym. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Panie, ratuj. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie. Panie, pomóż mi.
Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty świat Światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany. Nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja.
Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozważania na każdy dzień Adwentu ze świętym Alfonsem Marią Liguorim.
Pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Matko Najświętsza, Tyś naszą pewną i najlepszą przewodniczką adwentową. O Maryjo, różo rajskich wonności, lilio jaśniejąca niepokalaną białością przed tronem Trójcy Przenajświętszej. Matko naszego Pana Jezusa Chrystusa, w ręce Twoje składamy tę drobną pracę naszą. Błogosław jej, o Matko Boża, błogosław wszystkich, którzy tego słuchać będą. Przygotuj nasze serca na przyjście umiłowanego Syna Twego. Amen.
Dzień ósmy. Będziecie czerpać z radością ze zdrojów zbawienia. Posiadamy w Panu Jezusie troiste źródło łask. Najpierw źródło miłosierdzia, w którym możemy obmyć się ze wszelkiej skazy grzechami zaciągniętej. W tym to celu najmiłościwszy Odkupiciel nasz stworzył dla nas to błogosławione źródło z przenajdroższej krwi swojej. Umiłował nas i obmył nas z grzechów naszych we krwi swojej. Najdroższy Zbawco mój, ileż Ci zawdzięczam. Uczyniłeś dla mnie to, co sługa nie uczyniłby dla Pana swojego, co by syn nie uczynił dla ojca. Nie mogę też nie miłować Cię, o Panie mój, gdyż miłością swoją stawiasz mnie w konieczności miłowania Cię z całego serca. Drugim źródłem jest źródło miłości.
Kto rozpamiętuje cierpienia i zniewagi, jakie poniósł Pan Jezus z miłości ku nam od chwili, gdy się narodził, aż do śmierci, musi koniecznie rozpłomienić się tym ogniem miłości boskiej, do rozpalenia której w sercach ludzkich przyszedł On na ziemię. A stąd woda wytryskująca z tego źródła obmywa dusze nasze, a zarazem je i zapala. Spraw więc, o Jezu mój, ażeby krew, którą wylałeś za mnie, nie tylko obmyła mnie ze wszystkich win, którymi Cię znieważyłem, lecz i rozpaliła świętą miłością ku Tobie. Spraw, bym zupełnie zapomniał o wszystkich rzeczach świata tego i Ciebie tylko miłował, o miłości godna miłości nieskończonej. Trzecim źródłem jest źródło pokoju. To chciał dać nam do zrozumienia Pan Jezus, gdy powiedział: Kto pragnie, niech przyjdzie do mnie. Kto pragnie pokoju serca, niech szuka go we mnie, który jestem Bogiem pokoju. Pokój, jakim obdarza Zbawiciel duszę, która go miłuje, nie jest podobnym do pokoju, który obiecuje świat w uciechach zmysłowych lub dobrach doczesnych, niezdolnych zadowolić serca ludzkiego. Albowiem pokój, którym Pan Bóg obdarza sługi swoje, jest pokojem prawdziwym, pokojem zupełnym, który zadawala i który przewyższa wszelkie radości, jakich dostarczyć mogą rzeczy stworzone. Kto zaś pić będzie z wody, którą ja mu dam, nie zapragnie na wieki. Kto miłuje Boga prawdziwie, odstępuje wszystkiego, gardzi wszystkim i nic innego prócz Boga nie szuka. Boże najlepszy, i ja tylko pragnę Ciebie i nic innego, tylko Ciebie. Był czas, kiedym ubiegał się o inne dobra poza Tobą, lecz uznając niesprawiedliwość, jakiej względem Ciebie dopuszczałem się, przekładając nad Ciebie dobra liche i przemijające, chciałbym umrzeć z żalu.
Uznaję całą złość, na którą się odważyłem. Uznaję także, że wart jesteś całej mojej miłości i dlatego powtarzam i mam nadzieję powtarzać to przez całe życie i w wieczności. Boże mój, Boże, Ciebie tylko pragnę i nic innego. O Maryjo, Tyś najwyższą miłośnicą Boga, udzielże i mnie cząstkę z tej Twojej miłości.
Czekam na Ciebie, dobry Boże, przyjdź do mnie, Panie, pośpiesz się. Niechaj mi łaska Twa pomoże, chcę czystym sercem przyjąć Cię. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Wśród licznych trosk i niepokojów, kiedy już sił nie starcza nam, karmisz nas, Panie, swoim ciałem. Tyś nasza moc, nasz Bóg i Pan. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się.
Kyrie eleison, Kyrie Eleison, Chryste eleison. Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrość Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu.
Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją.
Przez pokorę Twoją. Przez miłość Twoją. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami, ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, modlę się o nawrócenie grzeszników.
Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi modlę się o nawrócenie grzeszników.
Czekam na Ciebie, Jezu mój mały, ciche błagania ku niebu ślę. Twojego przyjścia czeka świat cały, sercem gorącym przyzywa Cię. Spójrz tęskniony na tej ziemi, przyjdź, o Jezu, pociesz nas. Szczerze kochać Cię będziemy, przyjdź, o Jezu, bo już czas. Usłysz, Maryjo, głos Twoich dzieci, Tyś naszą Matką na każdy dzień. Podaj nam słońce, które rozświeci grzechu i błędu straszliwy cień. Spójrz tęskniony na tej ziemi, daj nam Zbawcę, dziecię Twe. My dla Niego żyć pragniemy, Jemu damy serca swe.